Cześć, słuchajcie, mija już drugi tydzień z moim zegarkiem, z nowym zegarkiem. Zegarek już sobie skonfigurowałem, mam pewne przemyślenia co do niego. Zapraszam na krótki materiał z plusów i minusów, jakie dostrzegłem w nowym Galaxy Watchu 4 versus starym 46 mm. Zapraszam. Słuchajcie, może zacznijmy na początek od samych słodkości. Z plusów bardzo dobry w porównaniu do poprzednika i bardzo czytelny ekran. Widać, że tutaj ta czerń jest zdecydowanie lepsza niż w przypadku poprzednika. Kąty widzenia, wysoka rozdzielczość, no i z takich bardzo ważnych rzeczy waga. Jest naprawdę lekki, jest to zdecydowanie odczuwalne po dłuższym noszeniu, po całym dniu noszenia tego zegarka względem tego starszego modelu jest to naprawdę świetne. Jeśli chodzi natomiast o system Wear OS, główne coś, co jest plusem tego zegarka względem poprzednika, to oczywiście jest GPay. Płatności działają bez zarzutu, konfigurację, możemy kilka kart sobie dodać, konfiguracja jest bardzo prosta, bardzo szybka i tak na dobrą sprawę już nie potrzebujemy w ogóle wyciągać telefonu. Przykładamy zegarek górną krawędzią do czytnika, od razu karta wyskakuje jako zapłacona. Jedyne co to musimy po prostu włączyć samą aplikację, żeby po prostu ta płatność zaczęła nam funkcjonować. Tak samo sytuacja się ma z goglami, z mapami gogli. Bardzo precyzyjna lokalizacja naprawdę działa, ja mam ją wyłączoną, bo zresztą zaraz Wam powiem dlaczego. Bardzo to dość sprawnie działa. Dokładność jest praktycznie porównywalna z tym, co mamy w telefonach. Z takich ciekawostek, które jeszcze dostrzegłem jako zaleta, no teraz to jest dość, a ja się cały czas blokuję, teraz jest dość popularne to, a mianowicie oksymetr, czyli to są te urządzonka, które nakładaliśmy na palec, tam był wielki boom momentami podczas trwania tej całej epidemii. No tutaj mamy to w zegarku i powiem Wam, że porównywałem sobie z tym takim napalcowym tym oksymetrem i wartości praktycznie za każdym razem się pokrywały, 98, 99, 97. Także uważam, że to jest bardzo w porządku funkcja EKG, pomiar tętniczego ciśnienia. Dobrze, że jest, ja z tego nie za bardzo korzystałem, zobaczyłem, jak to działa. Również my mamy zapisy podobne do tych z urządzeń rejestrujących tego typu rzeczy. Kolejnym plusem, słuchajcie, jest układ menu. W poprzedniku Już Wam pokazuję. W poprzedniku menu nasze wyglądało tak. No nie było to najlepsze, zwłaszcza przy większej ilości aplikacji, po prostu trzeba było to kręcić. No nie sprawdzało się to, nie oszukujmy się, no nie sprawdzało się to. Zwłaszcza, że tutaj mamy, zobaczcie, jaka jest różnica w wielkości ikonek. Po prostu są małe. Tutaj mamy ikonki większe, zdecydowanie łatwiej w nie trafiać. Oczywiście tak jak w tym poprzedniku też możemy sobie wpływać na układ tych okienek. Także pod tym kątem ten nowa wersja deklasyfikuje tego. No zobaczcie, ile tutaj mamy wykorzystany cały ekran, jeśli chodzi o aplikację. W starym mamy na środku nazwę aplikacji dookoła. No bez sensu, strata miejsca, zwłaszcza że po krótkim, dłuższym użytkowaniu i tak od razu z miejsca pamiętamy, co dana ikonka nam wywołuje, jaką funkcję. Poza tym, co zwróciłem uwagę, na ekranie jest naklejona fabryczna folia, która mi się jeszcze nie odkleiła. Pojawił się tutaj taki minimalny bąbelek w tym zegarku, ale po dokładniejszym przyciśnięciu ten bąbelek znikł i tak drugi tydzień mam, myślałem, żeby zamówić sobie jakieś szkło do tego zegarka, no ale chyba nie ma sensu. Po prostu jak ta fabryczna folia się porysuje, to sobie wtedy nakleję ekran. Ale słuchajcie, były już dwie aktualizacje tego zegarka. Jest cały czas błąd taki, który się naprawdę w losowych momentach pojawia. Mamy tarczę główną, przesuwamy w prawo i zawsze ten pierwszy kafelek, zawsze, no zdarza się, że ten pierwszy kafelek po prostu jest szary. Tak jakby się nam nie ładował, tak jakby nam się nie ładował kafelek jeden. Z czym to jest związane? Pozostałe kafelki działają, w ten jeden za każdym razem zmieniałem go na inne, również ten pierwszy jest szary. Jedyna opcja naprawy to jest po prostu zmniejszenie go, uruchomienie ponowne, żeby on się tak jakby przeładował i znowu wszystko działa. Podejrzewam, to jest kwestia tylko i wyłącznie software'owa, więc podejrzewam, że któraś aktualizacja to przyniesie. Poprawkę do tego na razie były dwie poprawki, chyba po 100 MB ważyły. Zegarek mi się jeszcze ani razu nie zawiesił, jest zdecydowanie odczuwalnie szybszy od poprzednika. Tutaj mamy 1,5 giga RAMu, tutaj mieliśmy 700 mega i tutaj mamy 16 giga pamięci. W tym było 4 GB pamięci i słuchajcie, te 4 giga 16 może wydawać się, że i to, i to jest mało. Trzeba wziąć pod uwagę to, że to jest po prostu tylko zegarek. To jest smartwatch, na którym dostajemy powiadomienia, jakieś połączenia możemy wykonywać. Tutaj jedyne, co ja na tym zegarku mam, to jakieś 2-3 piosenki i chyba mapę Polski w offline od Google'a wrzuconego i to zajmuje niecałe 4 GB, więc w zupełności mi to wystarcza. Tak jak mówiłem, GPS w tym urządzeniu jest bardzo dokładny, jest identyczny praktycznie jak w telefonie. Sprawdzałem to na aplikacji Strava i tak na dobrą sprawę nie miałem żadnego problemu, cała trasa dokładnie się zapamiętała.
W tym zegarku w starszej wersji były takie problemy, że jedziemy, pokazuje nam ładnie GPS i nagle jest taka krecha z punktu A do punktu B. GPS się zgubił, jedziemy, nie wiem, 5000 km na godzinę, więc tak to wypadało w nim. Z rzeczy fajnych po prostu jest podgląd naszego aparatu. Mamy tutaj taki, nie mam teraz jak wam pokazać, bo korzystam właśnie z telefonu, ale tutaj możemy sobie zrobić zdjęcia, coś na zasadzie podglądu naszego ekranu podczas robienia zdjęć. Co następne? Wydaje mi się, że tyle. Słuchajcie, mamy też, to nie, żeby tak nie bardzo słodzić o tym zegarku, skupmy się może na wadach. No i słuchajcie, tutaj główną wadą i pierwszą wadą jaka jest, bateria. Ten zegarek po pierwszych 2 dniach trzymał mi po dniu, nawet nie cały dzień mi trzymał. Miałem wszystko pouruchomiane. Gdzieś doczytałem, że wystarczy wyłączyć lokalizację, stąd u mnie lokalizacja jest wyłączona i bateria trzyma 2 dni. Słuchajcie, taka jest prawda, ja wyłączyłem tą lokalizację, bateria 48 godzin bez problemu mi wytrzymuje, nawet 48 godzin z tam jakimś tam niewielkim haczykiem, bo trzeciego dnia z rana miałem jeszcze chyba aż 5 czy 6%, więc względem poprzednika no to to jest duży minus. Ten zegarek 4 dni bez problemu wytrzymywał, ten 2 dni, ale na tym zegarku mamy autorski system Tizen Samsunga. Tutaj mamy Wear OS-a stylizowanego na Tizena, więc trzeba wziąć poprawkę na to, że ten Wear OS domyślnie, podejrzewam, będzie trafiał na większą liczbę urządzeń niż tylko Samsunga. Dlatego musi być zoptymalizowany uniwersalnie, a nie zoptymalizowany pod dany typ zegarków. Więc pod tym kątem wypada to dużo gorzej, ale mówię, wyłączenie lokalizacji i mamy 2 dni z głowy. Coś, co nie zostało naprawione i dalej w Wear OS-ie i w Tizenie. Dostajemy powiadomienia z SMS-a, z Messengera. Ktoś nam wysyła jakieś zdjęcie, mamy komunikat, dostałeś zdjęcie. Albo ja tego nie umiem ustawić, albo ani na tym zegarku, ani na tym nie mogę tego wyświetlić. No po prostu jest napis, zostało wysłane do Ciebie zdjęcie i tyle. No to jest mega słabe. Chyba że nie umiem, tak jak mówię, nie wiem jak to włączyć, dajcie znać, jak to się uruchamia, bardzo chętnie z tego skorzystam. Teraz kolejna kwestia, to jest związana bardziej z tym, że to jest dopiero nowy system. Jeszcze jest stosunkowo mało tarcz do wyboru, naprawdę tutaj nie ma jakoś wybitnie dużo tego. Fajnie, że one są, można większość tych tarcz dostosować. Jednak no to będzie cały czas powtarzało, no tak na dobrą sprawę zegarek miał premierę ile? 2 tygodnie temu, niecałą, więc na pewno to się wszystko jeszcze zmieni. Słuchajcie, z mojej strony wszystko. Dzięki za oglądanie. Nowe, lepsze, stare odchodzi na emeryturę. I tyle. Trzymajcie się, do następnego. Cześć.